Emily Ratajkowski to jedna z najbardziej znanych modelek na całym świecie. Piękna gwiazda ma polskie korzenie i jakiś czas temu realizowała w naszym kraju jedną z kampanii reklamowych. Emily Ratajkowski mocno udziela się w mediach społecznościowych, gdzie bardzo często pokazuje swoje ogromne wdzięki. Teraz znowu to zrobiła. Spis treści, kim jest Emily Ratajkowski, kariera Emily Ratajkowski, Emily Ratajkowski i ten dekolt? Sprawdźcie, jak prezentuje się Emily Ratajkowski, kim jest Emily Ratajkowski. Emily Ratajkowski urodziła się 7 czerwca 1991 roku w Londynie. Jest córką malarza Johna Ratajkowskiego i pisarki Kathleen Baldwin. Jej rodzice są obywatelami USA, jednak ojciec ma polskie korzenie, a matka jest Żydówką. Z racji, że rodzice często zmieniali miejsce zamieszkania, Emily już jako dziecko miała szansę zwiedzić niemalże cały świat. Swoją karierę w modelingu Emily Ratajkowski rozpoczęła mając 14 lat. Szybko zdobyła popularność, ale największy rozgłos modelka zdobyła parę lat później, gdy najpierw wzięła udział w rozbieranej sesji dla magazynu Treats i gdy pokazała swoje piersi w teledysku do piosenki Robin Thicke T. I. Pharrell, Blurred Lines. Kariera Emily Ratajkowski. Dzisiaj Emily Ratajkowski jest jedną z najbardziej rozchwytywanych modelek. Oprócz tego próbuje swoich sił na innych polach. Na swoim koncie ma książkę Moje ciało, a także realizuje się jako aktorka. Zagrała w takich produkcjach jak m.in. Zaginiona dziewczyna, Ekipa, We Are Your Friends, Easy, Witaj w raju, Złodziej i oszustka, Emily Ratajkowski i ten dekolt. Emily Ratajkowski wprost uwielbia eksponować swoje wdzięki, w tym przede wszystkim duży biust. Tym razem położyła się nago w łóżku i taki zmysłowy kadr opublikowała w sieci. Zobaczcie sami.